Dzień dobry, walentynkowe dzień dobry, ale mamy piękny poniedziałek. Słuchajcie, dzisiaj fluidy miłości, de amor, fruwają w powietrzu, serduszka, amory, tam strzały miłości, więc energie są super, a ja będę sprawdzać, co ten piękny poniedziałek i cały tydzień przyniosą dla Was. Wybierajcie swój rozkład po kolorze klucza, biały, złoty, różowy, zielony, albo po oprawce swojego ulubionego tarota. Kruki, e, słowiański tarot Złotego Koła Życia, Zaczarowany Las i tarot gnomów. Kto potrzebuje, niech sobie zatrzyma, a my jedziemy. jeden, dwa, trzy, cztery. I grupa pierwsza, klucz biały, tarot kruków. Patrzymy, co dla Was przyniesie ten tydzień. I oczywiście poniedziałek. Aura tygodnia, dwójka buław, plany, śmiałe koncepcje, rozmach, rozglądanie się, co by tu jeszcze można było, nie tylko, że tak powiem, okiem zaczepić, w kim oczywiście serdeczne uczucia ulukować, jeśli jesteście solistami, to jak najbardziej tak, bo to są plany, koncepcje, marzenia, ale przede wszystkim bym powiedziała, że takie śmiałe wizje i możecie, i możecie mocno, ale to mocno gruntować w takiej energii, która mówi no trochę na Wilhelma Zdobywcę, czyli jak gdyby nie tylko śmiało patrzymy na ten świat i patrzymy, co by tu jeszcze dla nas się przydało, zdało, w kwestii nie tylko zawodowej, ale i uczuciowej, kogo upolować, ale tu za tą wizją mogą iść śmiałe, brawurowe posunięcia. E, powiedziałabym, że jeżeli ktoś tutaj długo czeka na zawiązanie umowy jakiejś spółki, pakty, akty, <laughs> to to może się stać w tym tygodniu. Ok, teraz patrzmy tak, jeśli chodzi o energię Waszego portfela, Waszych pieniędzy, as mieczy, czyli brzytwa. Posłuchajcie, generalne porządki, czystka, brawurowe posunięcia finansowe, czyli możecie na przykład przeciąć jakąś, daj Boże, minimalną spiralę zadłużenia, dokonać jakiegoś genialnego posunięcia, dokonać tak zwanego klarownego oczyszczenia zadłużenia, na przykład przez jakieś konsolidacje waszego, waszego konta bankowego, czy jak to się tam nazywa. Po asie mieczy powiedziałabym, że może być przypływ pieniędzy w przyszłych tygodniach, ale dlatego, że tutaj są jakieś generalne porządki i błyskotliwe idee co do Waszego właśnie potoku finansowego, strumienia finansowego, stanu posiadania i grubości portfela. To znaczy wiem, jak usprawnić, wiem, jak mieć więcej pieniędzy, wiem, jak oczyścić. Możecie się upominać nawet po tym asie mieczy u kogoś o to, żeby oddał, co Wam jest winien, i to będzie skuteczne w tym tygodniu. As mieczy to potężny oręż.
Ok. A teraz jeśli by chodziło o Waszą pracę, trójka buław, podoba mi się ta energia. Słuchajcie, kruki wymiatają. Tutaj tak, tu brzytwa strategiczna na portfelu, tutaj po prostu następna karta trójka buław, a idealna do biznesu. Tu może być zawiązanie dobrej współpracy. Tutaj jest, nie, tu jest karta rozglądam się, ale tak mówiłam, że zejdzie to na ziemię, a w biznesie już się jakby nie tylko rozglądam, ale wiem jeszcze z kim, czym, jak, gdzie, kiedy i tak dalej. Karta brama do sukcesu, ta trójka buław, więc tu są nie tylko śmiałe i klarowne wizje, ale jakby takie plany, które schodzą na ziemię i powodują, że macie ochotę z większym rozmachem puścić tutaj to, co nazywamy skrzydłami sukcesu w, waszych, w waszej zawodowej sferze. Więc naprawdę pachnie mi tu sukcesem. Fruwajcie wysoko, teraz patrzymy de amor. Posłuchajcie, o, soliści moi kochani, tu śmiałe wizje, a wy, soliści jedynacy, możecie zechcieć utknąć w krainie e, takiego mm, wyciągania jakiś uraz z przeszłości. Może też być tak, że nie wiem, nie napisze ta ukochana osoba tak szybko es em es a, jakbyście chcieli walentynkowego, aczkolwiek doradzałabym, żeby nie pogrążać się w tej energii tu, trójki mieczy, czyli nie za bardzo jak gdyby pielęgnować w tym tygodniu urazy, bo możecie mieć coś takiego, żeby mieć skłonność właśnie do takiego zacietrzewiania się w, właśnie w jakichś bólach z przeszłości. Wiecie, może być tak, podkreślam, że ta najbardziej oczekiwana osoba jakiegoś walentynkowego es em es a, nie wiem, puści później, albo kurczę, nie wiem, o jedną różę za mało przyślę, rozumiecie? Tu w każdym bądź razie dorada jest taka, ponieważ jest to energia tygodnia, żeby rzeczywiście chronić swoje uczucia i nie podlegać grze uczuć takiej, która wciąga Was w jakieś emocjonujące doły. Tak bym powiedziała, bo tu brawura, która Was wyniesie w przyszłym tygodniu, powinna to serducho uleczyć, a tu są jakieś takie pielęgnowanie rozczarowań z przeszłości. Wyrzucamy to, kochani, wyrzucamy. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, co w parach, no tu po prostu rozpływamy się. As kielichów, czara, święty Graal. Bardzo miłe wydarzenie. Dla par jakieś miłe wydarzenie takie, daj Boże Wam nie jedno, bo po asie kielichów to oczywiście nie musi być jedno wydarzenie, ale ten tydzień to jest taki, taka energia, która mówi, że raduje się nasze serce. No, jakaś wspólna, radująca serce, no nie tylko walentynkowa, jak mniemam okoliczność, ale i tak w tygodniu mogą przyjść jakieś miłe wieści albo miłe niespodzianki. Tutaj serce rośnie, dusza śpiewa. A jeśli chodzi, wow, na świątyni ciała, czyli na zdrowiu, as pentakli. Posłuchajcie, przy asie pentakli powiedziałabym, że raczej zdrówko cacy. Po prostu raczej tu nic się nie powinno ani przykleić, ani żadne wypadki, zwichnięcia i tak dalej. As pentakli zawsze jest kartą błogosławiącą nasze zdrowie. Jeśli ktoś jest, że tak powiem, chory i chce wydobrzeć, to pełna gwarancja. To jest wasza karta, która mówi e, o tym, że tutaj wszystko idzie, zmierza ku dobremu, a cała reszta zdrowie jak dzwon w tym tygodniu. I anioły.
Wybaczaj sobie i innym. Właśnie, kochani, single wy moi, to do Was szczególnie, ale w ogóle do każdego miłego człowieka, który wybrał tarot kruków. Tydzień wybaczania po prostu, dobroci, dla, nie tylko dla zwierząt, ale i dla ludzkości. Kochani, wybaczamy sobie i całujemy się w poniedziałeczek. Wszystkiego, co piękne dla Was życzę. A teraz tarot słowiański Złotego Koła Życia i ci, którzy wybrali złoty klucz, i patrzymy co tydzień. Oczywiście poniedziałek walentynkowy Wam przyniosą aura tygodnia, karta wisielec. A powiedziałabym, że to jest taki tydzień refleksyjny dla Was. Może będziecie bardziej faktycznie refleksyjnie nastawieni do życia. Może przestaniecie się tak śpieszyć i kultywować chociażby na ten tydzień tak zwany wyścig szczurów. Nawet jeśli pracujecie w korpo, to tutaj jakby slow mode jest włączony, czyli wolna jak gdyby opcja, wolniejsza. Jest czas na tym, żeby podumać, żeby się zastanowić, żeby zweryfikować wszystko, co się wokół Was dzieje. Czas taki, kiedy mówimy, że czasami nam wewnętrzny jakby czas staje w miejscu i mamy ochotę właśnie jak gdyby nieco wolniej, nieco bardziej refleksyjnie do życia podchodzić. Energia fajna, aczkolwiek tutaj rzeczywiście jakieś poświęcenie w tym tygodniu od Was również będzie wymagane. Okej, czyli co? Czyli teraz patrzymy, popatrzcie, w poprzednim rozkładzie dzisiaj też wyszedł as mieczy na portfelu, u Was też. A to jest taka energia, generalne porządki, cięcia, świetna, powiedziałam, jeśli się upomina ktoś o jakieś swoje pieniądze, które mu się należą, to po asie brzytwa to jest energia taka, że egzekutor super może się w Was włączyć, czyli będziecie wymagać tego, co się Wam należy, ale ogólnie ta energia mówi: uzdrawiam, uzdrawiam swoje, mm, swój portfel, swoje konto, swoje potoki finansowe. Tutaj może dochodzić do jakichś takich generalnych cięć, na zasadzie konsoliduję jakieś kredyty, których dotychczas nie mogłam, nie mogłem spłacić, jakieś genialne posunięcia finansowe. Słuchajcie tej energii w tym tygodniu, bo to jest energia generalnych porządków, błyskotliwych myśli, uzdrawienia sytuacji, przecięcia jakiegoś węzła gordyjskiego, a być może nawet może się uda komuś tutaj spłacić spore zaległości. Ach, bo to jest taka energia, która uwalnia, tak bym powiedziała, więc fajny, fajny tydzień. Jeśli chodzi o energię pracy, to tutaj posłuchajcie, wygląda na to, że może nie wszystkim wyszły, wyjdą plany takie, albo już wiecie, że nie wyszły i jest to taki moment, kiedy no, z ciężkim sercem musimy sobie powiedzieć, no nie wszystko się udaje w tej pracy, no nie wszystko, no nie zawsze, jak to się mówi, wszystko musi wyjść na tej, na planecie Ziemia, bo przecież ten, jak to jest stare takie powiedzenie, nie myli się ten, kto nic, tylko nic nie robi, tak? Jeżeli coś się robi, to czasem są poślizgi czasowe, są jakieś rzeczy, z których musimy zrezygnować.
I tutaj taka energia jest, troszeczkę, troszeczkę faktycznie, taka bym powiedziała smętna, ale to jest energia tygodnia, pamiętajcie, tu jest skłonność do przemyśleń i do refleksji, więc jak gdyby wyciągacie wnioski z przeszłości w swojej pracy, to co tam gdzieś ktoś piwa sobie jakiegoś naważył, to się da uporządkować, bo energia tygodnia mówi, przemyślę wszystko dobrze. Być może jakaś ofiara, poświęcenie będzie konieczna, ale pamiętajcie, nie ma takiej sytuacji, z której by się nie znalazło wyjścia, a przynajmniej dwóch, a jak niektórzy mówią, i trzecie, i czwarte też się znajdzie. I to jest energia dla Was tygodnia. Coś trzeba odpuścić, coś trzeba przemyśleć, za coś trzeba pewnie będzie przeprosić siebie albo współpracowników. Jeśli chodzi o, kochani moi, o uczucia dla tych, którzy są solistami, jedynakami, koło fortuny i wisielec, tak bym tu powiedziała, że czujecie, że nadchodzą zmiany, czujecie, tak jakby wiatr gorący z nad pustyni, który nawiewa, ale ten tydzień jest jeszcze taką energią, która mówi, niby wiem, niby już czuję wiosnę, nie tylko tam za oknem, ale i w sercu, ale to jest taki tydzień, kiedy ta wiosna jest w sercu, zmiany jak gdyby czuć w powietrzu, natomiast Wy jeszcze trochę tak jakby na świętego medytującego albo na jakiegoś, jak ja to mówię, derwisza takiego, możecie pomedytować w oceanach własnej, wewnętrznej gdzieś tam istoty. Coś takiego mi się tutaj pokazuje. Natomiast wiosna w serduchu już jakiś nowy okres życia zaczynacie planować, ale ogólnie to nie wiem, czy będziecie mieli dużo chęci do spotkań towarzyskich, bo tu jest tak, wiem, że nadchodzi cykl zmian, ale coś tutaj muszę zmienić, ale muszę to jeszcze przemyśleć. Taką mam dosłownie energię. Nie za bardzo tutaj mi hula życie towarzyskie, natomiast na walentynki mogą być niesamowite sploty okoliczności i mogą do Was przysyłać takie mm, jakieś es em esy, czy też różyczki, czy co, kto tam, o, takie osoby, o których, od których byście się nawet nie spodziewali dostać tak zwanego całusa wirtualnego. Kochani moi, jeśli chodzi o e, tych, co w parach, energia uczuciowa, to powiedziałabym, że tu milusio, tutaj czarująco, tutaj sobie spijamy e, oczywiście jakiś kielich z dobrym winem, tu przez cały tydzień mogą być miłe rozmowy, tu jest nastrój liryczny, tutaj wszystko, że tak powiem, śpiewa mi tym, że będziecie się chcieli wycofać z życia towarzyskiego i tak jakby spędzać czas tylko we dwoje. Tutaj dobrze pojęta romantyka nie tylko w poniedziałek, ale na cały tydzień się przynosi, więc jest spokojnie, ciepło i bezpiecznie. Może też być tak, że dzieci wasze, jeśli posiadacie dzieci w typie pazia pucharów, bardzo Wam jakąś miłą niespodziankę w tym tygodniu zrobi. Jeśli chodzi o świątynię ciała, czyli o zdrowie, król mieczy i wisielec, posłuchajcie, jeśli ktoś od dawna ma tutaj jakieś urazy, kontuzje, to jest to tydzień taki, w którym możecie, ja mówię o kościach, tak, o kończynach, to możecie podejmować radykalne decyzje, w tym nie wykluczałabym, że znajdziecie jakiegoś dobrego, nie wiem, czy chirurga, czy kogoś takiego, kto się tym zajmie. Ogólnie tydzień taki, który mówi uważaj Oczywiście na wszystko to, co mówi o stresie, ale przede wszystkim możecie podejmować takie decyzje, tak jak mówię, o tym, żeby coś tutaj usunąć, wyciąć i tak dalej, albo też naprawić stawy. To dla tych, którzy mają takie problemy i od dawna się borykają. Ogólnie też trzeba uważać na wszystko to, co drogą wziewną i nie mówię tutaj o ukoronowanym wirusie, tylko w ogóle, no katar, grypa i tak dalej, czyli nie biegamy z gołą głową w tym tygodniu jeszcze. Mimo że wiosna już gdzieś tam czasami zagląda w okna. A anioły? Jesteś chroniony, słuchajcie, macie polisę ubezpieczeniową od aniołów na ten tydzień, więc ja Wam życzę wszystkiego, co piękne, pięknych walentynek, a my się widzimy w przyszły poniedziałeczek na Czterech Kluczach. Pa, pa! I przepiękny tarot zaczarowanego lasu oraz klucz różowy. I patrzymy, co jest w tym tygodniu, oczywiście łącznie z pięknym poniedziałkiem walentynkowym. Aura tygodnia. Słuchajcie, as mieczy we wszystkich rozkładach do tej pory, jeszcze mam czwarte gnomy przed sobą do nakręcenia, we wszystkich rozkładach wychodzi, tylko wcześniej wychodził na portfelu, Wam wyszedł na aurę tygodnia. Jakaż to jest energia? Biały kruk, posłuchajcie, tu nie tylko idealne, genialne pomysły, ale biały kruk sam w sobie w tym tarocie mówi, że tu naprawdę może przyjść coś wyjątkowego, tak jak ten biały kruk w tym tygodniu. I to jest energia taka, która spada jak tak zwany, ale pozytywny grom z jasnego nieba. Tu mogą być jakieś genialne rozwiązania czy wyjścia z sytuacji, do, o, na przykład takich, co do których uważaliście, że no nie wiem, coś się nie uda, nie ma wyjścia z czegoś. To tu w tym tygodniu przychodzą genialne rozwiązania. Na zasadzie biały kruk, coś cennego, unikalnego i związane jest to oczywiście z energią powietrza, ale powiedziałabym, że tu się dzieje, tu się dzieje coś takiego niesamowitego, akcja zwrotna, coś, czego się nie spodziewaliście, przybędzie do Waszego życia w tym tygodniu. Może być myśl, może być błyskotliwa, ale jeśli by to była myśl czy idea, to taka, która naprawdę może Wam przynieść bardzo wiele korzyści. No, posłuchajcie, fajna energia. Jeśli chodzi o portfel Wasz, a posłuchajcie, a tu jak raz mamy przepiękną wiedźmę, która zatacza magiczny krąg w celu ochronnym. A cóż to znaczy? A pilnujcie portfela w tym tygodniu, nie bądźcie roztargnione dziewczyny i panowie, walentynki. Patrzcie, czy torebki zamknięte, bo tutaj, wiecie, fruwają przepiękne amory w powietrzu, a, a energia mówi: chroń swój portfel, uważaj, jakby trzymaj go w zamkniętym kręgu, w zamkniętej torebce i ciągle jak gdyby go pilnuj. Może to też świadczyć o tym, żeby w tym tygodniu jednak za bardzo nie szastać jak gdyby tymi pieniędzmi. Nie chodzi o to, żeby nie kupić sobie tam, wiecie, po prostu pięknego, całuśnego ciastka czerwonego, czy też nie wydać na miśka, czy na fajne walentynkowe prezenty, ale ogólnie w tym tygodniu mówimy raczej pilnuj swoich pieniędzy. Tu też mogą próbować Was naciągnąć niektóre osoby, takie obce czy też nie, więc tu konieczność pilnowania, rozumiecie, jak gdyby portfelika. Jeśli chodzi o Pracę bomba, tu jest siła, tu jest przepiękny czerwony kapturek, fajnie na karcie pokazany czerwony kapturek pięćdziesiąt lat później. Dla wszystkich dzieci, żeby było jasne, że wilk wcale nie zjadł czerwonego kapturka, nie, to nie babcia, żyli długo i szczęśliwie z czerwonym kapturkiem. Karta siły. A cóż to znaczy? A to właśnie znaczy, że taka koncepcja, która gdzieś tam od dawna w Was dojrzewała, a niebezpiecznie gdzieś ludzie byli nastawieni do Waszych pomysłów, w pracy mówię, to tu się okazuje, że ten pomysł, który Wyście mieli w tym tygodniu mo- może, może dojść do głosu u innych i w głowie takie, takie jakby właśnie przeświadczenie, że Wyście jednak mieli rację i że tu nie taki wilk straszny, jak go malują, i że Wyście mieli rację, bo Wyście dobrze coś przewidzieli. Tydzień taki, w którym będziecie się czuli bezpiecznie, spokojnie i pewnego rodzaju zwycięsko w pracy. Na zasadzie widzicie, kto tu miał rację? <laughs> Czyja mafia jest najlepsza? Okej. Okay. Czerwonego kapturka i wilka. A teraz tak, i tu jeszcze jakiś błyskotliwy pomysł jeszcze Wam do głowy przyjdzie. Teraz jeśli chodzi o, posłuchajcie, o tych, którzy samotni. No tak mi wygląda, że niekoniecznie samotni będą chcieli wychodzić ze swojej samotni. Tutaj jest król dobrodziejstw, ale z borsukiem. Borsuk jest, jak ktoś się zna na zwierzakach, to wie, że borsuk to wielki samotnik. Niby wszystko jest, i kielich, i dobry nastrój, i pełna czasza, ale nie chce się wychodzić z domu. I prawdę powiedziawszy, tu walentynki i tak dalej, a tu mi się jedynacy mogą po prostu rozkoszować, jak to się mówi, dobrze pojętą, no nie samotnością, tylko bytnością gdzieś tutaj, może przed ekranem komputera będziecie jakieś tutaj yy, odprawiać, że tak powiem, wiecie, imprezy, ale tak mi wygląda, że tydzień wielkiego zadowolenia, nasycenia uczuciowego, a jednocześnie jak gdyby jesteście sami w swoim magicznym domku i dobrze Wam z tym po prostu. Może wypoczynek, a może ktoś tu na kwarantannie, ale będzie się świetnie bawił. Słuchajcie, jeśli chodzi o e, tych, którzy w parach, coś trzeba będzie powtórzyć. I to coś takiego, jeśli, nie, jeśli na przykład mm, w parze robiliście jakąś czynność, chociażby złożenie o kredyt do jakiegoś banku czy coś takiego i gdzieś Wam odrzuc-, odrzucili, to, to powtórzcie to, bo karta mówi, no ale kredyt to jest tylko przykład, bo coś, co zrobiliście, jak gdyby pokazuje się, że coś trzeba będzie powtórzyć. No może to być też oczywiście, jeżeli byśmy przeszli do łoża, to jeżeli byście chcieli tutaj pracować nad dziecięciem, no to coś trzeba będzie powtórzyć, <laughs> kochani. Pozwalam sobie na żarty w te walentynki, ale rzeczywiście tutaj jest energia, która mówi fajnie, zasialiście dobre pomysły w parze, tu jest magiczny pył, nie wiem czy widać, ale do powtórki po prostu wasze starania, wasze zabiegi o coś, o dokumenty, o wycieczkę, o co chcecie, coś nad czym długo pracujecie, trzeba powtórzyć i wtedy, jak to się mówi, wyjdzie. Replay musicie zrobić. Takie mocne przesłanie dla par. Wręcz. Ogólnie tydzień bardzo fajny i taki, który mówi, że Wy się w parze nie poddajecie, nie załamujecie rąk i to zwykle jest, Waszą cierpliwość jest upór i dobry z Was tandem, tak bym powiedziała. Ok, jeśli chodzi o świątynię ciała, czyli o zdrowie, Posłuchajcie, długofalowe kuracje mogą przynieść efekty. Tu się pokazuje coś takiego, że tutaj możecie jakby, hmm, możecie jak gdyby zaczynać epizod w waszym życiu taki, który mówi, no nie wiem, jakaś metamorfoza, gdzie zasiewacie ziarno, ale wiecie, że to będzie dłużej trwało. To nie tak, że jednego dnia, może się będziecie kuracje odchudzające, detoksy, co tam chcecie. Tu jest dobrze zasiane ziarno jakiejś kuracji, która przynosi fajne efekty, ale trzeba być cierpliwym i długotrwałe, na długotrwałe jak gdyby te efekty. Jakby ktoś chciał zrzucić wagę też, czemu nie? Spalanie dobre w tej karcie, ale trzeba, jak to się mówi, nastawić się, że nie w ciągu jednego dnia to się dzieje. I wtedy wszystko ok. I teraz tak, jeśli patrzymy na anioły, bądź uprzejmy. Kochani, macie tydzień uprzejmości, a ja wraz z wenusowym, wenusową wibracją tego dnia, bo dzisiaj przecież walentynki, życzę Wam wszystkiego całuśnego, pięknego i serduszkowego. Widzimy się w następny poniedziałek. Pa, pa. I przepiękny zielony klucz i tarot gnomów. Przyznaję, że ja też wybrałam ten rozkład na ten tydzień dla siebie i będziemy patrzeć, co nie tylko poniedziałek walentynkowy, ale w ogóle cały przepiękny tydzień nam przynosi. A więc, a bomba! Wróżka wiedziała, co wybrać. Proszę Was, gwiazda, ale to taka przybywająca w formie wróżki spełniającej dobre życzenia, więc od razu tam zamawiajcie życzenia do kosmosu, zamawiamy od razu, bo to jest rzeczywiście przepiękny tydzień, naprawdę napawający nie tylko nadzieją, ale obfitujący w sploty pomyślnych jak gdyby wydarzeń. Powinien być szczęśliwy, fartowny, a rzeczywiście może być tak, że jak ktoś tu mocno zasłużył, to ta dobra wróżka spełni to życzenie, które wypowiedziane, wyszeptane było do, gnia-, do gwiazd, do serca. Naprawdę przepiękna energia. Ciepło w serduchach, niebo pełne gwiazd i przybywa nam tutaj dobra wróżka w tym tygodniu do nas. Super! Posłuchajcie, jeśli chodzi o pieniądze, ba! Kochani, drugi wielki arkan, karta cesarz. Tu jest wzięcie odpowiedzialności za swoje finanse, tu są strategiczne decyzje, tu może dochodzić do jakiegoś takiego mm, planu, czy też decyzji, która jest bardzo mm, korzystna, ale która jest dokonywana na zasadzie takiej, wiecie, to nie, cesarz nie pojawia się na portfelu tak o, dlatego, że chcemy wydać po prostu tam, nie wiem, jakiś, to się mówi, kawałek grosza na coś, co nam jest potrzebne do życia tu i teraz. Tu wypada naprawdę strategiczne decyzje. Tutaj mogą być plany takie, że e, przymierzamy się do jakiegoś grubego zakupu i to naprawdę wychodzi. Tutaj jakaś nadzieja, więc no przynajmniej widoki na piękne pieniądze też są, a być może nawet kogoś czeka w tym tygodniu rozmowa z szefem, który powie coś o awansie albo o podwyżce. Ja Wam tego życzę od serca, bo tutaj cesarz się rozsiadł na finansach, a on mówi, ja tu mam wszystko pod kontrolą, ale wiecie, cesarz to ma kabzę napchaną raczej złotem, więc fajne. Rozmowy mogą być też takie na polu zawodowym, ale tu zapachniało prawdziwymi pieniędzmi, kochani. <laughs> Jeśli chodzi o, e, jeśli chodzi o, kurczę, trzeci wielki arkan, y, o pracę, tu jest sąd, nie, przepraszam, to jest koło fortuny, myślałam, że sąd. E, to jest koło fortuny, posłuchajcie, kurczę, splot okoliczności niesamowity. W tym roku mogą, w tym tygodniu mogą padać jakieś fartowne tutaj propozycje. Tu się dzieje coś takiego, tu jest dużo tych wielkich arkanów. Wow, cieszę się, że to wybrałam. Tu się dzieje coś takiego, że tu mogą naprawdę być generalnie po, poważne rozmowy, ale takie, które gdzieś Was windują na plany wyższe, do jakiegoś sukcesu na polu zawodowym i nie tylko. Fajne zbiegi okoliczności, uśmiechy koła fortuny tutaj są na polu zawodowym. Fakt, że ono przynosi, jak to się mówi, taki kolorowy zawrót głowy i trzeba szybko odpowiadać na, na to, co przychodzi, bo to tydzień jest taki, który mówi, ja Ci wydaję po kole fortuny, ale łap od razu, decyduj się od razu, bo mnie tutaj nie będzie cały rok, tylko ten tydzień, więc tu są okazje i to nie należy przespać czegoś. Jeśli szef proponuje, czy, czy zgodzisz się być na wyższym stanowisku, to nie lękaj się, mówi ta karta, spróbuj. Coś takiego, posłuchajcie, wow. Świątynia dla ciał, yy, ach nie, uczucia dla tych, którzy są singlami, jedynakami i tu dziesiąteczka mieczy, tutaj gwiazda, a tutaj normalnie niczym rumca jest ten gnom się nam rozgląda. To jest dziesiątka mieczy i mamy poczucie w tej karcie takiej, takie, że nie tylko, wiecie, to jest taka nietypowa, jak to się mówi, dziesiątka mieczy. Tutaj w gnomach ona mówi, że tak jakby no faktycznie wychodzimy z jakiejś takiej strefy cienia, ale jeszcze mamy obawy jakby pokazać się, bo, bo boimy się, że coś nas tutaj znowu nie, czy nas coś znowu nie dobije, tak to powiem. Faktycznie okres stresujący jest już za nami, tak to powiem, aczkolwiek wymagana by była większa odwaga, jeśli chodzi o emocje czy uczucia i otwarcie się na życie, świat i ludzi, bo tu jest jeszcze obawa wyjścia do otoczenia. Może były jakieś nieprzyjemne wydarzenia w poprzednich tygodniach. I tutaj jest coś takiego, co mówi, że ostrożnie póki co jeszcze w, w kontakty z innymi ludźmi, mówimy o spotkaniach, o jakichś takich fajnych, ciepłych rozmowach, ale tutaj karta gwiazdy mówi, że to się niebawem zmieni, kochani, także powoli można wychodzić już do ludzi. Nie bójta się, nie boimy się. Jeśli chodzi o mm, uczucia dla tych, którzy są w parach, posłuchajcie, mnie to pachnie tym, że ci, którzy w parach mogą tutaj dokonywać jakichś generalnie takich e, wiążących decyzji co do zakupu czegoś no, konkretnego, bardzo konkretnego i to będziecie w parach ustalać, ale ogólnie też może chodzić o to, że w Waszym tygodniu będzie się uśmiechało do Was wszystko, co mówi kontrakty, porozumienia, fajne rozmowy z partnerem, dochodzenie do zgody, układy, taka miła energia, która idzie się dogadać, idzie się porozumieć nawet w najtrudniejszych dla obu dla obu stron związku, jak gdyby aspektach danej sprawy. Także tydzień, który łączy przeciwności, Was jednoczy bardzo mocno i daje nadzieję na przyszłość, tak bym powiedziała. Do ugody też może dojść jakiejś, która Waszą parę bardzo ucieszy z kimś. Coś takiego tu się pokazuje. Jeśli chodzi o świątynię ciała, czyli o zdrowie, posłuchajcie, no tydzień, który namawia trochę do zbytków takich i tańców i jak to się mówi, hulanek, owszem, ale ja bym powiedziała, że ósemka pucharów mówi, nie przeginamy z, z, że tak powiem, napojami wyskokowymi. A dlaczego? A dlatego, że tutaj jest coś, co mówi, co mówi, że <clears throat> można by było u niektórych osób mających słabsze żołądeczki powodować sobie jakieś zatrucia, więc naprawdę ostrożnie, jeśli chodzi o płyny, tak bym powiedziała, w tym tygodniu. A anioły Wam mówią, że macie dokonać dziś wyboru. Zielone światło dla czegoś bądź kogoś, czerwone światło dla czegoś bądź kogoś. O to Was proszą anioły. A ja Wam życzę pięknego, całuśnego poniedziałku walentynkowego, pięknego oczywiście tygodnia i widzimy się w następny poniedziałeczek. Pa, pa!